Cześć, jestem Gosia.
Cześć, jestem Tomek.
Zajmujemy się trenowaniem piesków już od 14 lat. To jest nasza pasja i najlepszy czas spędzony nad wodą.
Dokładnie tak jak ja też jestem właśnie ratownikiem wodnym nad Jeziorkiem Żywieckim i między innymi też właśnie wykorzystujemy nasze pieski do patrolowania na Jeziorze Żywieckim, no i szkolenie. I mamy nazwę, nazwa naszej grupy ma Morfeusz Psi Patrol.
W naszej grupie jest kilka piesków, jest to Rafi, jest Koka, Nabi, Laki, Piega. Często też do nas przyjeżdżają przyjaciele z Czech oraz inni znajomi i razem wspólnie spędzamy czas trenując i doskonaląc nasze umiejętności.
Tutaj teraz Piega będzie wyskakiwać do swojego właściciela na komendę. Zrobimy to na razie z krótkiej odległości, żeby ją po prostu oswajać z tym skokiem. Także już praktycznie już jest przygotowana. Za chwilę dostanie komendę i będzie skakać. No, tak jak widać, bez zastanowienia, bez jakiejkolwiek kombinacji, od razu na komendę hop płynie do swojego przewodnika. Oprócz tego, że trenujemy tutaj z pieskami, tutaj z naszymi, to też bardzo często bierzemy nasze pieski na riba, tak zwane na motorówkę i patrolujemy tu Jezioro Żywieckie, bo bardzo często się zdarza, że ludzie wyskakują z rowerków czy z supów do wody bez kapoków, bez żadnego zabezpieczenia. No i z takim rafusiem, czy z Nabi, czy z Piegą podpływamy do takiego osobnika. No i zwracamy mu uwagę, nie? I wtedy też fajnie jest, bo zamiast się człowiek frustrować, czy na przykład agresywnie podchodzić, jak się zachowywać nad wodą, czego nie należy robić, co można robić. I edukujemy to w miarę możliwości, jak dostajemy jakieś zgłoszenia od szkoły, jakieś zaproszenie, to też bardzo chętnie przyjeżdżamy i edukujemy. No, dobra. 18-miesięczna, ale tak dużo już potrafi, jest taka mądra dziewczynka. Proszę, znalazła rzutkę za ribem i teraz będzie wracać. Też musi znaleźć kierunek, w którym, gdzie jest właściciel. Psy są uczone, żeby chytały za rękę i będzie z nią na komendę oczywiście wracać do brzegu z osobą nieprzytomną.